Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej dotyczącej unijnego dofinansowania na przebudowę przejść dla pieszych w mieście Tarnowie. Wraz z nami są dzisiaj radni Rady Miejskiej w Tarnowie i przedstawiciele Urzędu Miasta Tarnowa, których serdecznie witam. Witam też gospodarzy województwa i miasta Tarnowa, pana wicemarszałka województwa małopolskiego, pana Ryszarda Pagacza i prezydenta miasta Tarnowa, pana Jakuba Kwaśnego. Witam serdecznie i nie przedłużając, oddaję głos panu wicemarszałkowi.
Oraz pana wiceprezydenta.
Oraz pana wiceprezydenta oczywiście, przepraszam bardzo.
Tak, no, bardzo się cieszymy, panie prezydencie.
Ja bym tak prosiła do mikrofonu, dobrze, panie marszałku?
Jasne, to krok do przodu, dobrze?
Tak, kroczek do przodu.
Bardzo się cieszymy, panie prezydencie, państwo radni. Przede wszystkim z tak licznego udziału państwa. To spotkanie ma taki charakter, powiedzmy, pierwszego spotkania, gdzie możemy wesprzeć miasto Tarnów, również chcę zwrócić uwagę, moje miasto, w którym mieszkam. I cieszę się, że możemy dla mieszkańców wspólnie z władzami miasta, z radnymi zrobić coś dobrego. To spotkanie nasze dzisiaj jest poświęcone poinformowaniu państwa, poinformowaniu mieszkańców, że miasto wraz z dwoma innymi wnioskodawcami, czyli powiatem krakowskim i miastem Nowy Sącz, dostało środki na przebudowę przejść dla pieszych. To jest, skorzystam, bo to trudne do zapamiętania, więc skorzystam z takiej ściągawki. Szanowni Państwo, w ramach priorytetu Fundusze Europejskie dla Transportu Regionalnego, to jest działanie, które się nazywa Drogi Powiatowe, a typ projektu Bezpieczeństwo na drogach, w tym budowa obiektów przeznaczonych do nauki, dzieci, młodzieży, przepisów ruchu drogowego. Został ogłoszony nabór na początku tego roku i w tym trybie, w trybie zamkniętym prowadzony był, który był prowadzony od 25 stycznia 2024 roku, czyli obecnego roku do 29 roku. Kwota alokacji na nabór wynosiła ponad 8,5 miliona, a dofinansowanie pochodzi wyłącznie ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Kto był wnioskodawcami? Jakie jednostki były wnioskodawcami do tego projektu, o te środki? Więc to były jednostki samorządu terytorialnego, związki, stowarzyszenia, jednostki organizacyjne działające w imieniu jednostek samorządu terytorialnego i inne podmioty świadczące usługi publiczne w ramach realizacji obowiązków własnych jednostek samorządowych. Tak jak i zarządcy dróg publicznych, policja, straż pożarna i służby ratownicze.
Wsparcie obejmuje, to wsparcie w ramach tego projektu obejmuje inwestycje poprawiające bezpieczeństwo ruchu drogowego oraz inwestycje zwiększające bezpieczeństwo pieszych, na przykład budowa lub przebudowa przejść dla pieszych, likwidacja punktów kolizyjnych na drogach powiatowych poprzez przebudowę skrzyżowań, w tym budowę pasów do lewoskrętu lub rond w miejsce skrzyżowań, budowę obiektów przeznaczonych do nauki dzieci, to są te szkoły takiej jazdy, prawda, dla dzieci. Szanowni Państwo, to tak ogólnie o projekcie, natomiast co z tego udało się w Tarnowie, bo to jest najistotniejsze, jesteśmy w mieście Tarnowie. Będą przebudowane 4 przejścia dla pieszych, 2 na drogach powiatowych, mówię tutaj o ulicy Alei Piaskowej i druga droga powiatowa to jest ulica Słowackiego i 2 przejścia dla pieszych na drogach gminnych, a mówię tutaj o ulicy Piotra Skargi i o ulicy Rejtana. Tak jak wspomniałem, te unowocześnienia, te poprawy, przebudowy przejść dla pieszych służą poprawie bezpieczeństwa, doświetleniu tych przejść dla pieszych, bądź też skomunikowaniu tych dróg, jak będziemy mieć na przykład, jeżeli chodzi o ulicę Słowackiego, Aleję Słowackiego i ulicę Rejtana, skomunikowaniu ścieżek rowerowych i obniżeniu na przykład też tych krawężników, tak by można było łatwiej komunikować się, czy to w przypadku osób niepełnosprawnych, czy też na przykład wózków z dziećmi i tak dalej. Więc mówimy o kwocie 185 tysięcy, jak dobrze pamiętam, a to i tak jest 85% tego projektu. Może nie są to takie ogromne kwoty, natomiast tak jak wspomniałem Państwu na początku, jest to taki dobry preliminarz tego, co będzie nas czekać w przyszłości, bo tak jak swego czasu w trakcie rozmowy z panem prezydentem na samym początku, właściwie naszej wspólnej misji, bo to tak, moja była troszkę później, pana prezydenta się zaczęła wcześniej, ale umówiliśmy się, że będziemy wspólnie pracować na rzecz miasta, czy to w takich charakterze, czy też w różnych przedsięwzięciach kulturalnych, w których zakreśliliśmy działalność wspólnej pracy na rzecz wspólnego dobra naszych mieszkańców. Ja w tym momencie tyle. Teraz bym prosił pana prezydenta o wypowiedź, no i ewentualnie jak będziecie państwo mieć pytania, to dopowiemy jeszcze coś, dobrze? Bardzo proszę, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, może to troszkę poprawię.
Szanowni Państwo, po pierwsze bardzo serdecznie cieszę się i dziękuję Panu Marszałkowi za tę deklarację, że jest to pierwszy krok, 185 tysięcy złotych na przejścia dla pieszych, bezpieczne dodajmy przejścia dla pieszych. To jest tak naprawdę pierwszy etap, bo my będziemy aktywni w składaniu dalszych wniosków. Poprawa bezpieczeństwa jest tutaj dla nas priorytetem, ale także pewne udogodnienia dla rowerzystów, bo cały program integracji naszych ścieżek rowerowych z tymi, które ze ścieżkami powiatowymi czy regionalnymi jest już na etapie koncepcyjnym. Więc za ten etap bardzo serdecznie dziękuję. I tak jak pan marszałek powiedział, jest to tak początek naszej wspólnej misji, bo pomysłów i projektów pewnie będzie jeszcze wiele. Może nie zdradzę jakiejś wielkiej tajemnicy, jeśli powiem, że wspólnie z panem marszałkiem również chcemy pochylić się nad kwestią odzyskanych ruin na Górze Świętego Marcina. Ale nie o tym dzisiaj jest ta konferencja, tylko o poprawie bezpieczeństwa, o środkach marszałkowskich na przejścia dla pieszych i mam nadzieję, że ten projekt będzie, panie marszałku, kontynuowany, bo on jest, mówiąc wprost, przepraszam, on jest, mówiąc wprost,
Pan prezydent ma słuszny wzrost, także i te wysięgniki powinny być słuszne.
tak. Że ten program będzie kontynuowany, bo mamy jeszcze kilka takich newralgicznych miejsc, które chcielibyśmy w mieście poprawić i nie ukrywam, że 85% dofinansowania by nam się przydało. To tyle z mojej strony.
Dziękuję bardzo. Mamy tutaj taki jeszcze drobiazg. Pan prezydent dzisiaj po raz pierwszy. Mamy mieszkańcom, nasi mieszkańcy, mieszkańcy Tarnowa, miasta Tarnowa mają się czuć i bezpieczniej, i pewniej. I to temu służy. Dlatego poprosiliśmy Państwa tutaj o tą konferencję prasową. Tak jak wspomnieliśmy już wspólnie, to jest pierwsza, ale pierwszy prognostyk dalszych działań na rzecz Tarnowa. Te inwestycje kulturalne, ale przecież mamy i historyczne, panie prezydencie, o których mówiliśmy. Nie będziemy zdradzać szczegółów, bo lepiej mówić już coś, co się wydarzy, a wtedy zapraszać Państwa na otwarcie, ale tak sądzę, a Urząd Marszałkowski jest przed fazą, większość samorządów projektowania budżetu, tak, więc jeżeli daliśmy sobie taki temat wspólnie z władzami miasta, żeby wspierać takie kierunki działań, one będą realizowane.
Projektowania budżetu.
Żywię nadzieję, że będę mógł poinformować pana prezydenta, że te rzeczy dostały się do budżetu i będą realizowane w najbliższym czasie. Takie jest też oczekiwanie mieszkańców, takie jest oczekiwanie nas, żeby ruszyć, a potem z impetem kontynuować różnego rodzaju działania i historyczne, i kulturalne, no i drogowe, i wszelkiego rodzaju działania na rzecz poprawy warunków mieszkaniowych mieszkańcom Tarnowa. Tyle mamy oficjalnie. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, bardzo proszę.
Ja bym się chciała zapytać, co się zadzieje na tych przejściach dla pieszych? Czy to będą przejścia wyniesione, czy tam będzie jakieś dodatkowe oświetlenie? Jak to będzie wyglądać?
Skorzystam z takiej ściągawki, bo tu mam ze szczegółami wszystko opisane, więc nie jestem w stanie tego spamiętać. Więc, szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, te przejścia dla pieszych będą dwa na drogach powiatowych, dwa na drogach gminnych. Co ten projekt zakłada? W ramach projektu wykonane zostanie oświetlenie przejść, to też była o tym już mowa, wraz z ułożeniem kostki brukowej na odcinku istniejącego chodnika do przejścia dla pieszych. Projekt zakłada również ułożenie kostki integracyjnej, nie wiem co znaczy słowo integracyjne tutaj, ale zostańmy przy tym, integracyjnej chodnika dla przejścia dla pieszych w miejscach wskazanych na projekcie zagospodarowania terenu oraz zaniżenie, to też mówiłem o tym, zaniżenie krawężników, co pozwoli osobom niepełnosprawnym na przykład, bądź tam ze szczególnymi problemami, łatwiej przekraczać te tereny. Wyznaczony również zostanie przejazd rowerowy na skrzyżowaniu drogi powiatowej ulica Słowackiego przez drogę gminną ulica Skargi. Tam jak wiemy, jak znamy ten teren, to wiemy, że tam są często problemy, sam to obserwowałem.
Trzeba zejść z roweru.
Tak, trzeba zejść z roweru, a tak będziemy mieli łagodnie przejechać. W ramach zadania wybudowane zostanie jedno przejście dla pieszych przez drogę powiatową Aleja Piaskowa, która się nazywa Aleja Piaskowa, wraz z dedykowanym oświetleniem, kostkę integracyjną oraz niezbędną infrastrukturę. Dodatkowo słupy, o tym nie mówiłem, słupy oświetleniowe przejść dla pieszych od strony najazdu wyposażone zostaną, też nie wiem co to znaczy, ale powiedzmy, że tak bursztynowe, pulsujące światło. Państwo może wiecie więcej. Światło sygnalizujące dojazd do punktu, w którym należy zachować szczególną ostrożność. Już po takiej ściągawce, bo Państwo wszystko wiecie, jak to będzie wyposażone. Generalnie można powiedzieć w ten sposób, że to będą już takie nowoczesne, zgodnie z tymi nowoczesnymi wymogami, czyli te pulsujące światła i tego, to wszystko ma ułatwiać. No, zmieniają się też i oczekiwania, zmieniają się też i wymogi. Mają być to nowoczesnego rodzaju przejścia dla pieszych, które na pewno poprawią bezpieczeństwo. Kierujący pojazdem mechanicznym z całą pewnością będzie miał możliwość zauważyć wcześniej osobę, przez to doświetlenie, przez to. Natomiast jak wiemy, drodzy Państwo, zarówno Aleja Słowackiego, ulica Słowackiego, nie wiem, czy ona już jest aleją, panie prezydencie, to jest Aleja Solidarności, a potem ulica Słowackiego, tak?
Ulica Słowackiego.
Ulica. Więc jest dość mocno oblegana.
W Krakowie.
Tak, no właśnie, ale w Krakowie do ronda generała Fieldorfa Nila, tam przynajmniej w niektórych okresach czasu, dnia, tak, mówimy o dniu, dość duży ruch, więc wszelkiego rodzaju ułatwienia przejść dla osób pieszych no, są w tej chwili, można powiedzieć, koniecznością. Podobnie Aleja Piaskowa, przez to, że mamy tutaj kontakt najbliższy z rondem pana premiera Mazowieckiego, a potem do autostrady, więc te ulice są takimi łącznikami pomiędzy centrum Tarnowa w kierunku bądź to autostrady, bądź to tutaj wschód-zachód pomiędzy no, mieszkańcami podróżującymi na linii wschód-zachód. Więc właśnie z tych względów bezpieczeństwa te przejścia zostały wybrane. Zresztą miasto o to zabiegało. Nie wiem.
Kiedy prace ruszą? To jest istotne. Czy to będzie w tym roku, czy to...
No tak.
Na te przejścia także tylko
O, może pan wiceprezydent, bo
właśnie ten przelew transza środków i rozpoczynamy pracę. Także jesteśmy do tego gotowi.
słowo niezwłocznie tutaj było trafione. Jeszcze jakieś pytanie Państwo macie?
Jeśli ja mogę jeszcze dodam parę słów. To tyle jest fajne, że te przejścia dla pieszych to są rzeczy, o które prosili też sami mieszkańcy. I radnych miejskich, i radnych osiedlowych. Mi te miejsca są szczególnie bliskie, to teren Piaskówki, gdzie mieszkam, gdzie też te ścieżki rowerowe kolejne zaczynają się pojawiać.
Jestem radnym z tego okręgu, trzeba powiedzieć.
Mnie najbardziej cieszy też fakt i też ta deklaracja, że to będą kolejne działania w tym celu, bo marzy mi się, żeby w Tarnowie ruszył w końcu projekt 0 centymetrów, czyli projekt, gdzie wyrównujemy wszelkie zbyt wysokie krawężniki. Wczoraj miałem okazję wędrować po Tarnowie z osobą na wózku i wspominała mi o wielu miejscach, które jeszcze wymagają poprawy, gdzie po prostu nie tylko osoby z niepełnosprawnością, ale także kobiety czy tatusiowie z dziećmi na wózkach mają po prostu problemy, żeby się poruszać. Więc przed nami też dużo zadań i myślę, że wspólnie z Urzędem Marszałkowskim, wspólnie z miastem te rzeczy uda się zrobić, pod warunkiem też, że uda nam się też zachęcić Tarnowian do tego, żeby sami też może zaczęli mocniej zgłaszać te miejsca, które warto jeszcze poprawić. Na takie obywatelskie informacje też, myślę, mocno liczymy. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, w takim razie zapraszam do indywidualnych rozmów. Można skorzystać z tej sali, można też skorzystać ze ścianki, która jest na korytarzu.
Na zewnątrz także.
Tak.